Tata Madzi przepadł jak kamień w wodę. Od lat nie pojawiły się nowe informacje na jego temat, choć jakiś czas temu do mediów wyciekły jego prywatne zapiski, które wręcz mrożą krew w żyłach. Tata małej Madzi, która zginęła w potwornych okolicznościach, głos w sprawie zabierał na samym początku, a później jakby zapadł się pod ziemię. Choć od tragedii minęło już kilka lat, los noworodka nadal budzi wiele emocji w opinii publicznej, która może przeżyć jeszcze większy szok, gdy pozna prywatne zapiski mężczyzny. Trudny czas dla nich obojga. Osobiste zapiski taty Madzi ujrzały światło dzienne. Przypomnijmy, że wszystko zaczęło się 25 stycznia 2012 roku, gdy matka malutkiej Madzi z Sosnowca, Katarzyna Waśniewska, zgłosiła na policji porwanie córki. Wszczęto śledztwo, dzięki któremu szybko udało się odnaleźć, niestety, zwłoki dziewczynki, a jeszcze szybciej odkryto, że uprowadzenie dziecka zostało upozorowane. Za śmiercią maleństwa stała właśnie Katarzyna. Cała Polska skupiła wówczas swój wzrok na Sosnowcu, ale przede wszystkim na rodzicach noworodka. Kobieta trafiła do aresztu, a jej mąż, Bartek Waśniewski, kilkukrotnie komentował sprawę. Tragiczne zdarzenia zmotywowały go do napisania pamiętników Moja Prawda, gdzie opisał przykre doświadczenia. Nawiązał w nich m.in. jeszcze do czasu ciąży Katarzyny, który oboje znieśli bardzo źle. Przyznał, że wieść o potomku zaskoczyła ich oboje i o ile on szybko zaczął cieszyć się z błogosławionego stanu ukochanej, tak ona do samego końca nie była zbyt szczęśliwa. A prawdziwy dramat rozegrał się, gdy zaczęła się akcja porodowa. Przez całą ciążę Kasia przechodziła od nastroju do nastroju. Czasem mówiła, że się boi, że sobie nie wyobraża, jak my będziemy dalej żyć. Kasia nie czuła się dobrze w ciąży.
Cały czas miała złe wyniki krwi i wymioty. Przeszkadzał jej brzuch. Madzia miała pępowinę owiniętą wokół szyi. Kiedy Kasia dostawała skurczów, pępowina się naprężała i podduszała dziecko, wspominał Bartek Waśniewski z ulgą dodając, że lekarzom udało się zapanować nad sytuacją. Tata Madzi wątpi w winę żony? W Moja Prawda Bartek Waśniewski opisał również moment, w którym dowiedział się o śmierci córki. Przyznał, że nigdy nie zapomni słów żony, ale jednocześnie nie dopuszcza do siebie myśli, że rzeczywiście to ona jest winna tragedii. Dzisiaj grzeje, 1. Zaginął 100 lat temu w tajemniczym Trójkącie Bermudzkim. Teraz tajemnica została odkryta 2. Król disco polo miał tragiczny w skutkach wypadek. Auto do kasacji, z poważnymi obrażeniami trafił do szpitala, 24 stycznia, tego dnia nigdy nie zapomnę. Miała zupełnie normalny, spokojny głos. Jakby nigdy nic się nie wydarzyło. Madzia już nie żyła, a ona rozmawiała ze mną normalnie. Kiedy Kasia się przyznała później do tego, co zrobiła, to jakby mi ktoś z całej siły po pysku dał pięściami. Nie wiedziałem w ogóle, co się dzieje. Czy myślę, że zabiła Madzię? Są takie myśli, zastanawiam się nad tym. Ale nie pozwalam tym myślom za bardzo się rozwinąć, bo to by mnie zniszczyło, nie wytrzymałbym, wyznał. Najlepsze newsy dnia, źródło, Super Express. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.